Hej, cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam tym razem głównego oponenta z serii Call of Duty Modern Warfare, a chodzi tutaj o Władimira Makarowa, rosyjskiego terrorystę, byłego żołnierza oraz twórcę organizacji Wewnętrzny Krąg. Na temat kariery wojskowej oraz kariery terrorystycznej naszego bohatera odcinka dane zbierał generał Shepard. Makarow ukończył Akademię Wojskową jako kapitan armii rosyjskiej, a karierę rozpoczął jako spadochroniarz. Następnie Makarow dostał się do jednostki specjalnej Specnaz i służył w Czeczenii. Dowodził on kompanią, która prawdopodobnie odpowiadała za jeden z najbrutalniejszych czystek. Powodem, dla którego Makarow tak nienawidzi Zachodu i rosyjskiego rządu, jest fakt, iż dopóki służył w wojsku, to ONZ prowadziło śledztwo w sprawie łamania praw człowieka. Jego nazwisko było pierwsze na liście Unii Europejskiej. Śledztwo porzucono, gdy ten zdecydował się odejść z wojska. Władimir swoje doświadczenie w wojsku używał w następnych latach, m.in. do prowadzenia handlu żywym towarem, prania brudnych pieniędzy, bombardowania wojskowych i cywili, zamachów i tym podobnych. Imran Zachajew, przywódca partii ultranacjonalistycznej, zauważył potencjał w Makarowie i zaoferował mu miejsce w swoim antyzachodnim ruchu oporu. Zachajew w trakcie ich współpracy trzymał brutalne zapędy Makarowa w ryzach. W 1996 roku Makarow ze swoim przyjacielem Jurim udali się wraz z Zachajewem do Prypeci, gdzie podczas prowadzenia przez Zachajewa wymiany prętów paliwowych na złoto dla rosyjskich ultranacjonalistów został postrzelony przez snajperów, z którego jednym był m.in. John Price, wtedy jeszcze porucznik, i stracił lewe ramię. Makarow zabrał Zachajewa w bezpieczne miejsce, ratując mu życie i zyskując tym samym zaufanie. Podczas inwazji amerykańskich wojsk na Bliski Wschód w 2011 roku, mającej na celu odsunięcie od władzy Khaleda al-Assada, Makarow kazał Khaledowi zdetonować bombę atomową, a sam obserwował wraz z Jurim wybuch z bezpiecznej dla nich odległości. Wybuch zabił około 30 tysięcy żołnierzy amerykańskich. Ta akcja była jego początkiem, gdyż jego nienawiść do Zachodu rosła coraz bardziej. Można uznać, że po tej sytuacji generał Shepard, dowódca zabitych żołnierzy, miał motyw do tego, aby osobiście dorwać i zabić Makarowa. Pod koniec II wojny domowej w Rosji połączone siły SAS i Marines zabiły Zachajewa, a efektem tego był rozpad partii ultranacjonalistycznej. Makarow dzięki swoim kontaktom i zasobom przejął kontrolę nad większą częścią członków rozbitej partii, znanej oficjalnie jako Wewnętrzny Krąg.
Gdy ultranacjonaliści wygrali wojnę domową w Rosji, Makarow odegrał pewną rolę w rządzie nowo wybranego prezydenta, Borysa Worszewskiego, lidera wiodącej partii. Prezydent oraz ostrożni szefowie ultranacjonalistów uznali jego ekstremalne taktyki za problem, biorąc pod uwagę chęć oddzielenia grubą linią partii od krwawej przeszłości i utrzymywania stabilnych kontaktów z USA. Kolejnym powodem odsunięcia od władzy Makarowa była jego wizja Rosji jako państwa autokratycznego, jak za czasów caratu. Zarówno Worszewski, jak pozostali członkowie jego partii byli oburzeni wizją Makarowa, zagrażała ona ich pozycji w państwie. Z uwagi na to, iż większość członków partii popierała Worszewskiego, zdecydowano, aby odsunąć Makarowa i jego ludzi od władzy i rozpocząć pracę nad poprawieniem relacji ze Stanami Zjednoczonymi. Po tej informacji Makarow się wściekł i postanowił zniszczyć prezydenta Worszewskiego i jego ludzi, nazywając ich zdrajcami. Wycinek z gazety z jego schronu potwierdził fakt istnienia tej nienawiści, co tłumaczyło ciągłe ataki wewnętrznego kręgu na Rosję i Zachód w kolejnych 5 latach. W 2015 roku Makarow został najbardziej poszukiwaną osobą przez CIA. Prawdopodobnie Makarow obwinia o śmierć Zachajewa drużynę Bravo, w skład której wchodzą m.in. Gaz, Griggs, Price i McTavish, i dlatego też Makarow żywi urazę do Price'a. Inne artykuły mówią o tym, że jest on sprawcą wielu ataków na Londyn i Moskwę, zagrażając rządowi ultranacjonalistów i realizując swoją obietnicę zniszczenia Worszewskiego i jego ludzi. W 2016 roku generał Shepard i Task Force pod jego dowództwem pozornie mieli schwytać Makarowa i doprowadzić go przed oblicze sądu. Shepard wybiera amerykańskiego żołnierza Josepha Allena i przygotowuje go do zostania agentem CIA. Następnie Shepard umieścił Allena w komórce terrorystycznej Makarowa w celu rzekomej akcji pod przykrywką. Allen jest młodym żołnierzem i nie wie, że dla Makarowa jest pionkiem, który ma mu pomóc w zwiększeniu napięcia między Rosją a Stanami Zjednoczonymi i na nowo wywołać konflikt między tymi państwami. Władimir Makarow i jego ludzie rozpoczynają atak na lotnisko międzynarodowe imienia Imrana Zachajewa. W jego zespole jest również Joseph Allen, który nosi fałszywe imię i nazwisko, to jest Aleksy Borodin. Na końcu ataku jasnym staje się fakt, iż Makarow od początku wiedział, kim tak naprawdę jest Borodin i że jest on agentem CIA. Zabija Allena i zostawia jego ciało na miejscu zamachu, czyniąc tym samym amerykańskiego żołnierza uwikłanym w zamach.
Makarov tłumaczył towarzyszom, że jego akcje miały na celu wywołanie prawdziwej wojny pomiędzy Stanami a Rosją, która miałaby przynieść zyski Shepardowi. Yuri był świadomy planów Makarowa i próbował powstrzymać tę masakrę, informując wcześniej FSB oraz policję o zamiarach terrorysty. Makarov również wiedział o tym i przed akcją postrzelił Jurija w brzuch i zostawił go na śmierć za zdradę. Pomimo sporej utraty krwi udało się go uratować, a w nim od tamtego czasu rosła nienawiść do Makarowa za zdradę i brutalność wobec własnego rodaka. Wybucha wojna. Generał Shepherd zostaje naczelnym dowódcą armii i dostaje upoważnienie do kontynuowania poszukiwań Makarowa, którego tym razem musi zabić, aby na światło dzienne nie wyszły jego nieczyste zagrania. Odkryto dwie możliwe lokalizacje, gdzie mógłby on przebywać. Pierwszym miejscem był schron Makarowa w Kaukazie, gdzie wysłano jedną część Task Force, a drugą część wysłano do Afganistanu na złomowisko samolotów. Wtedy też Shepherd rozpoczyna czystkę w Task Force z ludzi, którzy wiedzą o jego powiązaniach z masakrą na lotnisku Zachajewa i związanych z tym innymi wydarzeniami. W kontakt z Makarowem wchodzi kapitan Price, który pyta go o miejsce pobytu generała. Makarov, zdając sobie sprawę z tego, iż jego życie zależy od tego, czy Shepherd umrze, podaje lokalizację Price'owi, Hotel Bravo. Dzięki tej informacji Price i Soap byli w stanie zabić generała. Po tym jak Shepherd zdradził Task Force, Makarov schodzi do podziemia. 2 miesiące później, po pierwszej inwazji Rosjan na Amerykę, Makarov planuje ogromny terrorystyczny atak na europejskie stolice w celu uczynienia Rosji władcą kontynentu. By dopiąć swego, potajemnie zaopatruje się w zabójczą broń chemiczną i używa jej w atakach na duże bazy wojskowe w zachodniej Europie. Aby zatrzeć ślady, Makarov przekonuje Wiktora Wolka Christienko, by został jego konstruktorem bomb. Wolk z kolei zakłada Fregata Industries, dostarczając broń chemiczną do różnych podejrzanych rynków zbytu w Afryce i Europie. Dodatkowo zlecił somalijskiemu dygnitarzowi wojskowemu przejęcie kontroli nad kilkoma oddziałami milicji w Sierra Leone, Somalii i prawdopodobnie też innych krajach afrykańskich w celu zgarnięcia wspomnianych wcześniej rynków zbytu. Władimir Makarov gromadzi także pod swoim dowództwem większość rosyjskiej armii, by przystąpić do realizacji swojego planu podbicia Europy i zorganizowania zamachu stanu na Vorszewskiego. Dokonał tego, przekonując Rosjan, że wojna z Ameryką jest uzasadniona oraz najwyższych dowódców armii, że chęć pokoju z Amerykanami Vorszewskiego jest przeciwko interesowi państwa. Mając pod ręką niebezpieczną broń chemiczną i ogromne siły zbrojne, Makarov porywa samolot prezydenta, który zmierzał akurat na rozmowy pokojowe z NATO. Ludzie Makarowa powodują, że samolot rozbija się, a on sam chwilę później eliminuje ochronę prezydenta, w tym m.in. Charkowa i Podowkina.
Then you know what I want.
Podczas gdy wojna w Europie trwa w najlepsze, Makarov spotyka się w Pradze ze swoimi doradcami. Świadomy tego, że jest celem i może podzielić los Zachajewa, zastawia pułapkę na żołnierzy Task Force. Price i Yuri uciekają. Jednak Soap podczas upadku z wieży jest śmiertelnie ranny i umiera. Makarov kontaktuje się ze swą prawą ręką, ukrytym w fortecy niedaleko Pragi, i omawia plan porwania Aleny Worszewskiej. Podwładni Makarowa docierają do niej szybciej niż Delta Force i zabierają ją do bazy ultranacjonalistów w kopalni diamentów na Syberii.
Forget that all it takes to
Pomimo tego zjednoczone siły Delta Force i Task Force ratują zarówno ojca, jak i córkę.
is will.
Worszewski, kipiąc ze złości, przeprowadza czystkę w partii.
Prisoner 627.
Makarov wraz ze swoimi zwolennikami ucieka z Rosji, obawiając się, że gniew dosięgnie również jego.
My war ends with you.
Po zakończeniu wojny Makarov ucieka na Półwysep Arabski do hotelu Oasis. Kapitan Price i Yuri w styczniu atakują hotel z zamiarem zabicia terrorysty. Makarov, wiedząc o przybyciu dwójki żołnierzy, próbuje uciec z hotelu helikopterem.
You already far.
Powstrzymuje go od tego Price, który poprzez zabicie pilotów uniemożliwił mu ucieczkę. Helikopter rozbija się, a Makarov sięga po Desert Eagle'a należącego do Price'a i wycelowuje go w niego. Zostaje jednak postrzelony przez Yurija, którego w odwecie zabija. Dało to czas Price'owi na obezwładnienie Makarowa. Owinął mu na szyi metalową linkę i go powiesił, w efekcie czego chwilę później Makarov ginie. I to by było na tyle w temacie głównego przeciwnika w serii Modern Warfare. Jeżeli materiał się spodobał, to oczywiście zostawcie za sobą łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał oraz piszcie komentarze, o kim byście chcieli następny materiał. Trzymajcie się, na razie, cześć!